Ojcze Nasz to jedna z pierwszych modlitw, w których się uczymy i pewnie wielu z Was odmawia ją nawet codziennie. A dziś chciałbym, żebyśmy zatrzymali się nad samym początkiem tej modlitwy, konkretnie nad jej dwoma pierwszymi słowami, czyli Ojcze Nasz. Bo nie wiem, czy kiedyś zastanawialiście się, ile te słowa tak naprawdę znaczą, jak wielkie to są słowa. Bo kim jest ojciec? Ojciec to jest ktoś, komu na nas zależy, kto chce przy nas być, mieć z nami kontakt, kto chce nam pomagać, uczyć, pokazywać nam świat, kto chce nas chronić. To jest ktoś, kto tak najzwyczajniej w świecie nas kocha i to tak bezwarunkowo. I taki właśnie jest Pan Bóg. On jest naszym ojcem, on jest naszym tatą i to na dodatek znacznie lepszym niż ja tutaj starałem się opisać. I to jeszcze takim, który kocha nas jeszcze bardziej niż ktokolwiek inny na świecie. I spójrzcie też, że sam Pan Jezus mówi nam o tym, że Pan, że Pan Bóg to, to nasz tata i uczy nas, żebyśmy tak właśnie się do Niego zwracali. Bo to jest bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli, zrozumieli tę, wydawałoby się mogło, prostą prawdę, że Pan Bóg to nasz kochający tata. Bo gdy to, gdy to zrozumiemy, to nasza relacja z Nim stanie się dużo lepsza. Bo może czasem Go źle postrzegamy, czasem może nam Pan Bóg wydaje się takim sędzią, który tylko nas ocenia albo jest gdzieś daleko. A przecież to nieprawda. Tak jak powiedziałem, to jest nasz kochający tata, który chce mieć z nami dobrą relację, chce mieć z nami kontakt, który się o nas troszczy i też potrzeba, żebyśmy mu na to pozwolili. Kiedy z-, uświadomimy sobie, że, uświadomimy sobie, że Pan Bóg to nasz tata, to, to stanie się właśnie, to stanie się możliwe. I to jest w ogóle tak wielka sprawa, że, że aż ciężko mi ją opisać, dlatego też dzisiaj zachęcam Was, żebyście jeszcze sami zastanowili się nad tymi słowami. Ojcze nasz, żebyście pomyśleli, jak wielka to jest sprawa i zachęcam Was do tego, żebyście tak właśnie do Pana Boga się zwracali. Ojcze, tato, tatusiu. Żebyście modląc się wypowiadali te słowa całym sercem i z pełną świadomością tego, co te słowa znaczą, żebyście wiedzieli, że do Pana Boga zawsze możecie się zwrócić. Zachęcam Was do tego tym bardziej teraz, w Wielkim Poście, który jest czasem nawrócenia. A nawrócenie oznacza bycie bliżej Pana Boga. Zastanowienie się nad tymi dwoma słowami, Ojcze nasz, na pewno sprawi, że, że będziemy bliżej Niego. Powodzenia.